Siemano, z tej strony Kanzan, to jest kolejny odcinek z gry Crash Day. No. To już prawdopodobnie ostatni odcinek z gry Crash Day. Twój garaż. No bo nie, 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 odwiedź sklep. Można coś ulepszyć, kasy nie mam. Nic nie robiłem. Dobra, finałowa bitwa.
After all the troubles and tribulations, everything was ready for the big finale.
Złomu o pięć więcej pojazdów niż którykolwiek z twoich przeciwników, dziesięć minut.
The champagne for the party was on ice, the invites had gone out, the card was organized, and the little briefcases for the just waiting to be filled with cash.
Mamy sześćset tysięcy jeden, jednego przeciwnika i wolny wybór. Dobra, myślę, że mogliście sobie już przeczytać. I ja, ja już zaczynam. To będzie raczej łatwe, bo ja mam... Bo ja mam wrakera. Mm. Bum, rzym. Gościu tak naprawdę nie ma ze mną szans. Może będzie miał dwa złomy. Jak ja na niego wpadnę, to już wezmę mu w, z pół H P. No. I jeden. Nie straciłem na, e, żadn-, żadnego punkta życia. A gościa już nie ma, już mam jednego więcej ze zło-, z gościa zezłomowanego. Gościu, jak widzicie, to tam naprawdę taki debil. Bum. Dwa. Ja mam na razie dziewięćdziesiąt dziewięć punktów H P. Dobra, jedziemy znowu na gościa. Koniek wyjedzie. Nie będę go przecież pod domem bił. O, jednak nie. Udało mu się mnie zezłomować. Ale i tak nie ma szans. Tak naprawdę. Bo gościa już... Tak naprawdę już on już nie żyje. No, gdzie jesteś? Gdzie się bawisz? No. To może było głupie. Jak jeden? Mam już trzech przynajmniej. To jest, i to jest właśnie liczenie w, nie, w tej grze. U mnie zezłomowałem trzech, u nich nadal jest jeden. Dobra. Kolejny. Już mam dwa, dwa, dwa do przodu. Tak naprawdę powinienem już mieć trzy. Trzy. Czyli możliwe, że na ten życie jeszcze to zrobię. Dobra. Bo muszę przejść, gdzie typ jest.
No. Jemu to dobrze liczy, a mi już nie. Dobra, kit z tym. Mam dwa do przodu. Już jadę na typa. Dobra. Trzy. Jeszcze tylko dwa. Straciłem na razie trzy sekundy. No. Cztery. Czy będzie? No. I wygraliśmy.
If you believe you have the opportunity to realize a dream, you have to grab it with both hands. You might have to wait a long time and struggle through a lot of difficulties, but you should never, ever give up on your dream. Never. That's the secret. From starting with a couple of wooden ramps and a workshop, we created a professional and incredibly profitable racing league. The operation practically ran itself and everyone was happy. But like I said, it was my job to get the maximum out of the business, and I was still a long way from being satisfied.
No. Zarobiłem sześć tysięcy. sześćset tysięcy, to znaczy e, zdobyty szacunek zero, ale że ukończyłem dywizję finałową, finał, dywizję finałowa bitwa, dostałem cztery tysiące. I dzięki temu mogę odblokować The Incubilator V dwanaście. Jak widzicie, to jest już ostatni ten. E, co ja robię? No dobra, muszę tak przejść. Trudno. To jest ostatni ten. Teraz za... No za wygranie powtórne dostałem sto pięćdziesiąt tysięcy, co również jest dość dużo. Ale na razie odwiedź sklep. E, odwiedź sklep i kupuję, kupujemy Incubilator. O ten właśnie. To jest najlepszy. Mamy go za darmo, bo go dosta dostaliśmy. Super sportowe, czwórka.
Sportowe oczywiście, bo to jest auto sportowe, a nie jakieś o takie z halogenkami. No może być. Albo takie fajnie wygląda. O, takie może być, też fajnie wygląda. Maska. Mako nie. O, to fajnie wygląda. Nie, nie chcę sprzedawać. O, ten sobie wezmę. I Radej. Blue Strips. White. White Strips albo... O, ten sobie wezmę, nawet takie fajne. I uzbrojenie oczywiście. Dobra. I to by było na tyle. Ale nie kończymy, bo to byłby strasznie krótki odcinek. Jest sto procent, ale nie mam wszystkich pojazdów. I zobaczymy się, jak odblokuję wszystkie pojazdy i będę miał wszystkie auta ulepszone z tej gry. Więc na razie siemano. Ale to nie koniec, za chwilę teraz zrobię cięcie i zobaczymy się, jak będę miał wszystkie auta maksymalnie i wszystko w nich ulepszone. Więc na razie to na tyle. Siemano, tak jak już mówiłem, pa- parę razy zagrałem. Mm, nie wiem, czy mówiłem, czy nie. Parę razy zagrałem ten. Oto parę razy zagrałem różnymi pojazdami i mam dwanaście na dwanaście pojazdów, sto procent kariery. Auta takie zrobione raczej na terenowe, wiem, może one nie są terenowe, ale takie, nie, jakieś mi się tak ubzdurało, więc hon będę wam pokazywał, że wszystko jest, osiągi, full, koła terenowe, wszystko, wszystko jest. Wszystko jest. Kolejny to Spectran T I. Osiągi Maxik, to wszystko jest zakupione. Żeby nie było, że... Wiem, że w grze... Wiem, że w grze by wystarczyło, żebym tylko je kupił. Ale ja sobie je wszystkie polepszałem. Wszystko tu jest.
Dobra, kolejnym samochodem to jest ten Judge. Nie jak to się ma czytać, ale Maxi, Maxik, full, koła jakieś tam. O, tutaj zamontujemy jednak sportowe. Spoiler jest, wszystkie. Kolejny to Divraker. Osiągi. Duża, i ciężki, ciężki, ko zawieszenie. Super terenowe, bo raczej sportowe do takich, raczej sportowe jest takie gorsze do takich pojazdów. I zestawy boczne. Wszystko, co można było kupić, to kupiłem. To, to jest inkubator. A, to, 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 to auto dostaliśmy na koniec gry. Przednie, tylne, ty, tylne, boczne, maski, spoilery, winyle. Można było sobie wybrać blue strips, white strips, ja wybrałem to. cztery razy cztery Power Pickup V osiem. Duża, ciężki, ciężki koła. Super, em, super terenowe. Przednie zderzaki Marauder, tylne zderzaki Marauder, sorry, ma Maruder, boczne Maruder, Ani, Iron, y, Iron Coffin, Stars and Strips. Można było sobie wybrać czerwo-, e, czerwone, e, biało-czerwone paski, White Flames, czyli takie białe płomienie, Red Flames, czyli takie czerwone płomienie i Stars and Strips, więc ja wybrałem to. Hunter, kolejne auto. Osiągi, duża, ciężki system, ciężki, koła jakie tam chciałem, teren, o, o ja, czy tu są koła niezmienione, to dam mu, o, terenowe, e, Assassin, tylny Assassin, boczny Assassin, maski, Night e, Hawk, spoilery hardcore. Mo-, można było wybrać taki, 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 albo taki. Pomyślałem sobie, że to auto jak ma taki dostępny, to będzie ładniej wyglądać. A jeszcze winyle. Winyle to są takie Foxtail, czyli taki trochę przemalowany taki i Alien Suck.
Fire Spi-, Spitter. Osiągi dużo, ciężki, ciężki, terenowe, easy, easy rider, boczne, maski, kobra. No to też tak się ładnie wpasowało i można było Fire, Eagle albo Pimp My. Osiągi duża, du-, ciężki, ciężki. Dobra, bo wam pokażę tak. O, widzicie, to, że pisze jeden na jeden albo dwa na dwa, to znaczy, że jest wszystko odblokowane. Albo trzy na trzy, albo cztery na cztery. Było blue, blue strips, red strips, white strips i white fire. Cube R S. cztery na cztery, dwa na dwa, trzy na trzy, cztery na cztery, cztery na cztery, cztery na cztery, trzy, trzy na trzy, trzy na trzy i dwa na dwa. Tutaj było tak, albo zwykłe, albo Curver Strips, albo Crashes Test. A maska to sta, bo można było wybrać taką, taką, albo taką. Ja wybrałem taką. I to by było na tyle. Jeszcze wam pokażę ze sklepu. Wszystko jest. Jedyne czego nie ma, to uzbrojenia pojedyncze. Bo w karierze, w garażu nie można wybrać jakiego się chce uzbrojenia i czasami zamiast podwójnych pocisków miałem pojedyncze. Widzicie, wszystko jest. Wszystko. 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 Uzbrojenia tylko nie ma całego. Wszystko. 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 I wszystko. I wszystko. I wszystko. Jeszcze powiedzmy, o tutaj pokażę tak. Koła. Żeby nie było sportowe. Wszystkie są kupione. Wszystkie. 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 Terenowe. Wszystkie. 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 Więc wszystkie koła mam kupione. A jedyny taki plus tych kół, że jak się raz go je kupi do jednego auta, to nie trzeba kupować do każdego osobno. Tylko jeżeli kupię w tym, w tym pojeździe czternastki, piętnastki, szesnastki, siedemnastki, to one będą już do wszystkich.
I to by było na tyle. Chyba. sto procent kariery, dwanaście na dwanaście procent, e, dwanaście na dwanaście pojazdów, osiem na osiem Ligi Amatorów, osiem na osiem Ligi Profesjonalistów, osiem na osiem Ligi e, Finałowej. Całkowity czas gry osiem godzin, przejechany, całkowity przejechany dystans ponad pięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt trzy. Albo tak, jeszcze wam powiem, dlaczego odblokowałem wszystkie. Dlatego odblokowałem wszystkie, yy, bo jeżeli mamy, robimy powiedzmy rozwałkę, powiedzmy dwadzieścia, u-, u-, łatwy albo trudny, trzy na trzy, on może być taki. I tutaj możemy sobie wybrać pojedyncze, podwójne, po-, minigun, pojedyncze pociski minigun albo podwójne pociski minigun. Tutaj zrobiłem takie próbne trasy, ale pokażę wam na tym. I tutaj mamy auta, oprócz tego mamy czyste auta. Oprócz tego też mamy auta czyste. Widzicie, auto jakby tyle co je dostał. Hunter. O, albo nie na tym. O, na tym wam pokażę. X. I teraz mogę sobie je dostosować, powiedzmy super sportowe. I mogę sobie wybrać wszystko. Przednie zderzaki, sport, e, za-, zawieszenie. Standardowe, sportowe albo terenowe. Jakbym nie odblokował tego w karierze, to bym tego nie miał. Dynamic Monster i Nemesis. To jest wszystko dzięki odblokowaniu w karierze. I win-, i winyle. I mamy auto takie jak w karierze. Jakbyśmy nie odblokowali tego auta w karierze, to byśmy nim nie mogli po prostu jeździć. I to jest plus odblokowania rzeczy w karierze. Tutaj damy mu terenowe, duże, super teren sportowe, raczej super terenowe, bo to jest jakiś taki usuń pla-, to jest tak, standardowe. Usuń plastik, usuń plastik i ma maruder. Usuń plastik, remove. To jest wszystko dzięki odblokowaniu w karierze.
To wybiorę, bo to takie dziwne. Tak dla mnie. I możemy sobie wybrać hardcore, hardco-, hardcover, wind, window maker i iron. I winyle, tak samo jak w karierze. Niestety auto, niestety auto musimy sami w tej grze tutaj robić, w karierze. W, dla pojedynczego gracza. O, jeszcze tego zmodyfikuję, widzicie, dużo. Jakbym tego nie zrobił w karierze, nie kupił tego wszystkiego, to bym tego tutaj nie miał. Damy mu super sportowe, spoko. O. Jakoś by... I teraz mamy to za darmo. Mm, strach się bać. A może by takie cosik. On pokazuje, że wszystko ma odblokowane. O. Duża. Taki oczywiście poprawi ciężki systemu. Ciężki pancerz. To, to jest raczej auto sportowe, więc uwalniemy. O. Coś takiego. Sportowe. Zawieszenie użytkownika. A nie wiem. Easy. Easy. Co? To ja chcę standardowe, ja chcę widzieć. No, maski. Może takie coś być. O, takie. I board art. Wszystko odblokowane. To raczej też jest jakieś auto sportowe. Zium. W każdym aucie niestety zawieszenie trzeba kupić osobno.
Nie rozumiem, co daje Storm Rider. Ja sobie dam tego. Race Edge. G-pasy. Osiągi turbo. O, turbo daje do, dosyć sporo do przyspieszenia. Ciężki system. I tutaj też raczej to jest sportowe auto. Damy mu takie fajne. Fajne oczywiście, jakie są w tej grze. Niestety tylne zderzaki, maski, zestawy boczne i maski nie można w tym aucie w ogóle kupić. Nie wiem dlaczego. Winyle. Blue, red, white, white fire. Cube R S. Ogromna. Tsz. Tsz. Tsz, tsz. To raczej też jest auto sportowe. Wymienię mu te dziadowskie felgi. Super sportowe. Mm. Tylko mi się w tym Cube R S-ie nie podobają tylne światła. Ale może mi się tylko... Może innym mi się podobają. Ale mi tak nie za bardzo. F jeden Racing. No widzicie, takie okrągłe, takie niezbyt według mnie piękne. Kur... Curved Strips. Spectra. Wszystko ma, wszystko. Koło ma jakieś szajskie. O! Sportowe. Taipan. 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 I wszystkie auta możemy poulepszać do maxi. Maxi. To już chyba ulepszałem, jak widzę. A U F O jakie wygląda? Jednak Black Strips, Black Mask. Jude. Nie wiem, czy ja go ulepszałem. Chyba nie. Jak się je ule ulepszy, te auta, oczywiście one będą o wiele lepsze. Co oznaczają te wskaźniki na dole?
O, Diablo nawet fajne. A tu, a tu może być Orange. Bu, bu. No. Nie wiem, to mi się tak za bardzo nie podoba, więc wybieram to. Wraker. Duża. Ciężki. Ciężki. Koło oczywiście terenowe, nie żadne inne. O, te są takie. To mi się tak za bardzo nie podoba. A te? O, to jeszcze gorsze. Super terenowe albo sportowe. Ja jednak wybieram super terenowe. Jak poszerzamy delikatnie. O, ku o kurde. Incubator. No, tu, tu. Wszystkie auta ulepszone na maksa. I w takich zawodach mamy wszystko. Ale chyba to już byłby koniec, więc jeszcze się pożegnam. Więc to był ostatni odcinek z gry Crash Day. A to są moje przepiękne auta w trybie kariery. Takie raczej terenowe wszystkie zrobione, więc już teraz zapraszam was do kolejnej serii z jakiejś tam gry, bo na razie nie wiem. Wszystkie auta. Dobra, więc że to jest auto na koniec, to teraz się stąd pożegnam. Więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Co by można było powiedzieć więcej? Jeżeli się film podobał, to dajcie łapkę w górę. A jak się, jak się spodobał, to dajcie, a jak, a jak wam tak raz za bardzo nie odpowiada, to zobaczcie inne serie. A nawet tym, co się ta gra odpowiada, też zobaczcie inne serie. Bo, bo to już jest druga moja seria. Więc siemano.